Jestem na trasie S1. Będę teraz zjeżdżał na autostradę A4 w kierunku Katowic. No i można powiedzieć, że wreszcie mamy tutaj przejezdny węzeł drogowy, a właściwie oba węzły drogowe, bo zarówno węzeł Brzęczkowice już jest przejezdny, jak i węzeł Mysłowice. Jeszcze niedawno, gdy tutaj byłem, to wjeżdżaliśmy tutaj zjeżdżając z S1 na A4. Jeszcze mieliśmy tutaj stopa. Obecnie, jak widać, tylko znak ustąp, nakaz jazdy prosto i proszę bardzo, wjeżdżamy znowu na bezkolizyjny pas włączeniowy. Nie ma w końcu wreszcie żadnych robót drogowych. Oczywiście zakaz wyprzedzania przez pojazdy ciężarowe. Nie ma żadnych robót wreszcie również w rejonie węzła Mysłowice, więc wreszcie autostradą A4 na odcinku od S1 do Katowic wreszcie możemy normalnie, ale to normalnie podróżować bez żadnych zwężek, robót drogowych i tak dalej. Czyli coś, co jeszcze do niedawna było rzeczą właściwie niemożliwą. Wreszcie można powiedzieć, w relacji Dąbrowa Górnicza Katowice jest alternatywa. Jest alternatywa dla Krajowej 94, która jak wiemy w dalszym ciągu jeszcze jest w remoncie. Co do samego węzła Mysłowice, no jakieś tutaj prace są prowadzone, ale one prowadzone nie są już na samej autostradzie A4. Autostradą A4, jak widzimy, nawet nie mamy już ograniczeń prędkości, więc te prace, które są prowadzone, są prowadzone na zjazdach.